Na pewno męskość prze, przechodzi wielką reformację i wielki, wielką zmianę. Musimy przestać wierzyć, że jesteśmy kimś więcej niż jesteśmy. Romans, it's private.
Cześć Maciek, jestem Kuba.
Cześć.
Jeszcze nie widziałem twojego serialu, słyszałem, że jest bardzo fajny i masz w nim dziwny romans z kobietą starszą od siebie.
Tak, to prawda.
Fajnie było?
Fajnie.
Tak? Spełnienie marzeń.
Pytasz o romans, czy o, <laughs> pytasz o romans, czy o, spekt- czy o serial?
<laughs> Znaczy, yy, nie wiem, znaczy może po kolei o obu aspektach.
No dobra. E, e, spektakl w Och Teatrze, serial w T V N-ie, romans, it's private.
Jest to taki dość nietypowy serial jak na polską widownię, nie uważasz?
Ten? Tak, absolutnie. Myślę, że nietypowy też jak na stację, w której, w której, przez którą jest produkowany, mm, ale potrzebny. Myślę, że ważne, ważne jest, żeby zobaczyć yy, jakby, żeby, ważny temat. Niekoniecznie temat romansu, ale bardziej temat komunikacji i jej braku.
Komunikacji.
Tak.
Ja myślałem bardziej w tym kategorii bardziej, że normalizowania pewnych perwersyjnych zachowań w społeczeństwie, które istnieją, ale się o nich nie mówi.
Mm, wiesz co, z mojej perspektywy, perspektywy mojej postaci, mm, ten serial jest bardziej o relacji może między ojcem a synem niż między kobietą a mężczyzną.
Mhm.
To pierwsze skrzypce grają raczej, grają, gra, gra raczej brak kontaktu i brak dialogu i brak, brak jakiejś więzi z ojcem.
Mhm.
I to, to, to będę, będziemy rozbudowywali i rozciągali i się, nim, i się tym tematem bawili więcej niż tym.
Czyli zgrzytem jest komunikacja. Jaki jest powód tego braku? Jak, jak myślisz?
Mm, wiesz co? Głównym powodem mm, rozłamu tej relacji jest śmierć matki, za którą mój bohater ob, ob, obarcza i obwinia mm, serialowego ojca.
Mhm.
Mm, ale też, yy, ale też charakter tego ojca, sam charakter jest bardzo ciężki. Ten ojciec jest apodyktyczny, jest yy, wsobny. Mm, I taką jedną z większych inspiracji moich w budowaniu tej postaci była scena z serialu The Crown, gdzie Małgorzata mówi do królowej Elżbiety: przy twoim, przy twojej doskonałości, przy twoim blasku ja zawsze będę tą drugą, zawsze będę tą, tą w cieniu.
Mhm.
Myślę, że podobny dramat przeżywa mój bohater, o ten śliczny chłopak.
No podobny, faktycznie.
<laughs> I on y, i, i, i jakby dorastanie w cieniu tego ojca, który jest tak praworządny i taki dobry i taki we wszystkim perfekcyjny, perfekcyjny, powoduje, że ten chłopak po prostu nie umie znaleźć przestrzeni na siebie w tym domu.
Mhm. Mhm.
Zwłaszcza, że ten ojciec praktycznie w ogóle z nim nie rozmawia o jego problemach, o emocjach. Trochę cała ta sytuacja śmierci matki została zamknięta jakoś w jakieś pudełko, którego nikt nie otwiera.
Mhm.
I z tego w tym pudełku się po prostu stęchła i zepsuła i wydobywa się smród, który po prostu wszystko przesiąka.
No tak, czyli tak naprawdę sytuacja była zła, a śmierć matki, czyli trauma, była takim katalizatorem, żeby to wszystko wypłynęło do góry.
Mm, czy śmie- od śmierci matki bardziej to wszystko się rozpoczęło. Tam z tym ojcem było tak, że nie było wielkiej jakiejś tam kłótni, nie było wielkiej jakiejś tam wielkiej, wielkiej miłości yy, ojciec-syn, tak mi się wydaje. No ale ta śmierć matki spowodowała jakiś totalny rozłam i totalne zawalenie się świata tego młodego chłopaka.
Mhm.
Myślę, że z tym jest problem po prostu i tutaj będziemy o tym gadali w serialu.
No na pewno. No i w ogóle ta w społeczeństwie relacja ojciec-syn jest strasznie toksyczna i jednocześnie strasznie mało adresowana, tak mam wrażenie.
Tak, no myślę, że w, myślę, że to ważne, że opowiedzieliśmy o tym i że to, to o tym, do tego dotyczy ten, ten serial. Nie tylko pod względem komunikacji ojciec-syn, ale bardziej też jako w ogóle nasz, nasz kraj. Powinniśmy, mamy bardzo słaby poziom właśnie komunikacji, rozmawiania i prowadzenia dialogu. Myślę, że dialog w naszym kraju polega na agresywnej retoryce bardzo często i na jakimś takim przekrzykiwaniu swojej racji zamiast po prostu prowadzeniu kulturalnej rozmowy, w którym obydwo, ob, ob, dwie osoby się szanują.
Mhm.
I jeżeli widzo-, znajdą się widzowie, którzy odnajdą w tym jakąś analogię i jakąś pomoc, jakoś, nie wiem, zrozumieją swoje błędy, bo myślę, że wszyscy musimy prze-, przepracować sobie tą, w sobie tą, ten, ten problem, jakim jest brak komunikacji i nauczyć się w sposób inteligentny, godny i szac-, taki oparty na szacunku i akceptacji rozmawiać.
Mhm. Czy masz wrażenie może też, że ten konflikt między ojcem a synem jest również w pewien sposób połączony z kryzysem męskości? Czyli tym, tymi takimi stereotypami, że mężczyzna nie może płakać, nie może pokazywać emocji, dlatego mężczyźni tak oddalają się od siebie.
Mm, nie myślałem w ogóle o tym w ten sposób. Tam było tyle dramatów do jakby udźwignięcia i tyle tych ciężkich sytuacji, że akurat tego koloru nie dawałem do tego serialu, ale myślę, że nie wiem, czy nazwałbym to kryzysem męskości.
Mhm.
Na pewno męskość prze-, przechodzi wielką reformację i wielki, wielką zmianę, ale myślę, że jest to dobra zmiana i potrzebna w naszych czasach i w ogóle potrzebna mężczyznom. Myślę, że y, musimy odejść od, zwłaszcza w na, na naszym kraju, bo wiem, że jak podróżuję po świecie i to na zachodzie zwłaszcza zauważam, że ten, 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 ten trochę się odpuszcza już tym mężczyznom, a tutaj wciąż mamy jakieś, jakąś manię nazywania, jaki jest ten prawdziwy mężczyzna, co jest w ogóle jakimś absurdem, bo nie ma czegoś takiego jak prawdziwy mężczyzna, po prostu jest mężczyzna i nie ma czegoś takiego jak prawdziwa kobieta, tylko jest kobieta.
Mhm. Mhm.
I charaktery definiują to, jakimi oni są przedstawicielami płci, <laughs> a, a nie to, jak się ubiera, albo jakby co można, jakiś kodeks zachowań. To musimy z tego zrezygnować i musimy zacząć po prostu akceptować w sobie to, kim się jest. Jeżeli jest mężczyzna, który lubi grać w piłkę i jest małomówny, i to jest to taki mężczyzna, ale również mężczyzną jest y, ktoś, kto Płacze sobie, czy coś tam robi, jakiś każdy, trzeba dawać przestrzeń do bycia sobą po prostu wszystkim i akceptować to, kim, kim kto jest.
To prawda, tylko że są też jeszcze, na przykład y, u nas to się nazywa tym złym genderyzmem, tak, rzecz jasna, y, ale właśnie ta ideologia zajmuje się tym, żeby właśnie oddzielić te, jakby to powiedzieć, maski, które nakładamy na siebie, tak, czyli że jest płeć, powiedzmy, biologiczna i potem jest płeć kulturowa. I, i mi się wydaje, że właśnie w tej, mm, że ciężko na przykład taką esencjonalność człowieka znaleźć, nie?
Mhm.
Bo jest ta płeć, masz tyle tych masek, na przykład maska mężczyzny, maska katolika, maska aktora i tak dalej. Jak myślisz, jak można dojść do tej esencji swojej, żeby uznać, że to jest ta prawdziwa?
Ja myślę, że jest to temat rzeka, ale mm, jeżeli chodzi o, o, o to, jak wprowadzić zmiany, no to potrzebujemy naprawdę reformacji na wielu, wielu, wielu płaszczyznach jako naród. Myślę, że zacząć powinniśmy od edukacji i od edukowania młodych ludzi i jestem wielkim przeciwnikiem ogólnokształcenia i takiego mm, wychowywania młodych pokoleń w tym samym tonie i wszystkich jakby w ten sam sposób.
Mhm.
Myślę, że świetnym, świetnym jakby takim przykładem, którego moglibyśmy się dużo uczyć, jest takie demokratyczne nauczanie i nauczanie bardziej w amerykańskim modele, modelu, modelu, gdzie dostrzega się jakiś potencjał w osobnik, w jakiejś jednostce i pcha się ją w tą stronę, żeby ona miała chociaż ten punkt zaczepienia jako dorosły, miała już coś, czym jest dobra, a u nas w kraju trochę, trochę bo jakby trochę powstają takie generacje ludzi ogólnie wykształconych, którzy mogą robić ogólne rzeczy, ale w rezultacie nie mają żadnej rzeczy, którą mogły, mogły być dobre, ponieważ przez lata systematycznie i sukcesywnie wycisza się w nich to poczucie, ten, ten głos, który mówi chcę tego, lubię to.
Mhm. Mhm. No tak.
Tak. Dzieci dostają te kartki z, z, z już liniami i mają kolorować wszystko jednym, jednymi kolorami, cała klasa, zamiast po prostu dostać białą kartkę i namazać każdy swoje własne, jakby swoje własne, wiesz, jeżeli odpowiedzią na twoje pytanie, jak dojść do tego, żeby to wszystko, żeby pozdejmować te maski, to należy po prostu uczyć młodych ludzi i siebie samych i dawać sobie przestrzeń na bycie sobą i na słuchanie swojego głosu i odnajdywanie swojej indywidual-, indywidualności w tym wielkim stadzie osobników homo sapiens.
Tak. Mhm.
No, <laughs> jakby nie patrzeć, jesteśmy ssakami i chyba po prostu powinniśmy trochę zejść z tonu i spuścić z siebie powietrze i przyznać się sami przed sobą, że jesteśmy po prostu ssakami na planecie Ziemia, bez względu na wiarę, czy ktoś wierzy w istnienie duszy, czy nie, po prostu jest ssakiem, jest, jest, jest zwierzęciem na tej planecie, jak wszyscy inni i musimy przestać wierzyć, że jesteśmy kimś więcej niż jesteśmy i po prostu zacząć się zgłębiać i uczyć się sami siebie.
No tak. Prawda. Może teraz zejdziemy na chwilę z wysokiego tonu bardziej do twojego prywatnego, w sensie mm, w jaki sposób ty postrzegasz aktorsko?
Hmm.
Bo mieliśmy tutaj już bardzo wielu gości i y, rozmawialiśmy z Łukaszem Simlatem, który opowiadał właśnie o tym, że on by bardziej, może nie metodycznie, ale lubi się odbijać od partnera w rozmowie. Piotrek Witkowski na przykład opowiedział, że chciałby być jak Charlize Theron. <laughs> jak, jak ty postrzegasz swoje aktorstwo? Co, co jest dla ciebie takim opus magnum, które chciałbyś kiedyś stworzyć?
Hmm. Aktorstwo jest dla mnie przestrzenią do rozwoju głównie i do studiowania człowieka. To jest według mnie najciekawsze. Jestem jakimś fascynatem naszego gatunku. Tak? <laughs> Lubię bardzo obserwować psychologicznie, filozoficznie nasze decyzje. Bardzo lubię mm, to, że aktorstwo wybudza we mnie taką przestrzeń na empatię, na współodczuwanie, takie wyrozumiałe traktowanie różnych ludzi.
Mhm.
Czy to gram mordercę, czy to gram chłopaka, który wchodzi w romans z dziewczyną swojego ojca. To wszystko jakby jest do wytłumaczenia i do zrozumienia i myślę, że to daje mi przestrzeń później na rozumienie społeczeństwa i, nie, i podejście do niego w sposób nie ocenia, nie, nie jakby, nie wiem, no aktorstwo jest dla mnie rodzajem edukacji i, i takiego wiecznego rozwoju, czy coś, coś, co daje mi jakąś przestrzeń do pogłębiania siebie, chociaż nie jest wszystkim, trzeba.
No to na pewno. Na pewno nie z wszystkim, ale też e, wspomniałeś o psychologii, też nie bez kozery, jakimś taką protoplastą współczesnej psychologii, czyli o Freudzie mówiono o tym, że jest właśnie jednym z tych mistrzów podejrzeń. Czyli pod, podglądamy pod naszą taką y, skórę emocjonalną i patrzymy, jak tam jest tak naprawdę, z czego to wynika.
Mhm. No wszystko tak naprawdę można, znaczy myślę, że powinniśmy, myślę, że to jest, ja mam w ogóle taki mesjanistyczny ton, wybacz, jeżeli <laughs> tak, ja dużo jakby myślę społecznie i, mm, i w tym aktorstwie też dostrzegam jakoś potencjał, że można, można w pewien, w pewien cichy i, i pokorny sposób pomagać szukającym ludziom.
Tak? No to fajnie chyba.
Jeżeli ktoś szuka jakiejś odpowiedzi, to często w tych rolach staram się prze, taką wrażliwością doda- dawać ludziom poczucie bliskości do tego bohatera.
Mhm.
Chciałbym, lubię, znaczy nie wiem, zobaczymy, jak to będzie przyjęte, ale wszystkie postacie, które buduję, staram się, żeby były blisko widza, takie, żeby widz współodczuwał z nimi, żeby one były wrażliwe i przyklejały się do, do tych ekranów i pukały za nich i mówiły: ej, ej, wszystko jest jakby, jest okej, można sobie z tym radzić.
Mhm.
No i, yy, i tak, no.
A jak oceniłeś poprzez swoją wrażliwość ten, tę historię serialową? W sensie, jak, jak to na ciebie oddziaływało?
Wiesz co, no jest to ewidentnie ogromny dramat i ogromna, jakby bardzo zawiła sytuacja, tak ja to nazywałem cały czas figura serpentinata.
O.
Yy, <laughs> gdzie po prostu, yy, gdzie jest bardzo dużo, bardzo dużo przestrzeni na, na wypowiadanie się, jak tak, jak, czy no, bardzo dużo przestrzeni było, żeby właśnie na to, co mi się bardzo podoba w aktorstwie, na to takie tłum, na przedstawianie przez widzom możliwości jakiegoś, jakiegoś radzenia sobie z sytuacjami i, i na jakby ukazanie, jak moim zdaniem, gdzie jest problem.
Korzenie włoskie słychać. <laughs>
Czy można było zagrać zupełnie inaczej tą postać. Ja starałem się grać tak, żeby zwracać cały czas azymut, jednak prowadzić tak, żeby w stronę tej komunikacji, której moim zdaniem naprawdę nam potrzeba jako narodowi, jako, jako krajowi, jako naszy, jako Polsce.
Mhm.
Musimy się nauczyć po prostu rozmawiać i komunikować i jawnie wyrażać to, co czujemy w sposób spokojny i, I myślę, że do tego doprowadziłem mojego bohatera.
Mhm.
No, zobaczymy, jak, jak to odbiorą widzowie.
Zobaczmy w takim razie drugiego marca, tak? To musicie zawsze sprawdzić.
drugiego marca, poniedziałek, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Zapraszamy serdecznie.
Będziemy się uczyć komunikować.
Tak.
<laughs> Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki.